Pokażę Wam krok po kroku, jak samodzielnie stworzyć takie winietki na wesele. Pokażę, gdzie i jak to zaprojektować, gdzie wydrukować, jak pociąć oraz jak ozdobić. Będzie to bardzo szczegółowe, więc jeżeli zamierzacie samodzielnie tworzyć taką papeterię na wesele, to koniecznie zobaczcie do końca. Zaczynamy od projektu. Na naszej stronie abforwedding.pl w zakładce blog macie dostęp do darmowego linku z Canvy do tego właśnie projektu. Ja na pierwszej stronie wklejam sobie podwójnie imiona i nazwiska gości w odpowiednich czcionkach i rozmiarach, żeby później sprawnie sobie je kopiować. Winietki mają rozmiar 9,5 na 4,5 cm. Na jednej kartce zmieściło mi się 12 sztuk i użyłam do tego czcionek Lalux Script rozmiar 55 oraz Lora rozmiar 12. Teraz po kolei kopiujemy sobie imiona i nazwiska z listy, aż będziemy mieć gotową całość. Na samym końcu warto sobie sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Teraz pora na zapisanie całego pliku. Zaznaczamy wszystkie kartki, które chcemy wydrukować. Zapisujemy jako PDF, cmyk do druku. Następnie wybieramy kolor ze wzornika. Ja wybrałam jasną zieleń i przechodzimy na naszą stronę do zakładki DIY, gdzie możecie sobie wydrukować swój projekt. Następnie przechodzimy do cięcia. Ja tutaj użyłam maty, nożyka i linijki. Taki zestaw do cięcia również znajdziecie na naszym sklepie w tym samym miejscu. Naprawdę idzie to bardzo sprawnie i szybko, a jeżeli chcecie, możecie również pociąć to na takiej ręcznej gilotynie A4 z dociskiem. Teraz sprawdzam całość, zarówno ilość, jak i imiona i nazwiska. Sprawdzam, czy nie ma żadnej literówki i zakreślam zakreślaczem. Gipsówkę kupiłam w kwiaciarni i zostawiłam na kilka dni, żeby wyschła. Zrobiłam mini bukieciki i spięłam je ozdobną mini klamerką, którą również u nas znajdziecie. Możecie je stworzyć samodzielnie bądź kupić już takie gotowe winietki. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba ten pomysł.